Morning, Brian.
Mom, can I ask you something?
Czy mogę o coś spytać?
Shoot.
Strzelaj.
Now, don't make a big deal of this, but there's this girl at school, and...
Chodzi ze mną do szkoły dziewczyna.
Oh, my baby boy has his first crush, and he's coming to tell me about it.
Mój synek zwierza się z pierwszej miłości, chyba się rozpłacze.
I think I'm gonna cry.
Okay, first of all, thank you for not overreacting.
Brawa za zimną krew.
I'm sorry, honey. Go ahead.
Opowiadaj.
Well, I really like this girl, and I was wondering if I should do something special for her today.
Podoba mi się i chciałbym coś dla niej zrobić. I rób to codziennie.
Brian, you should do something special for her every day because women love it when you make the effort.
Mężczyźni powinni się częściej starać.
We're very sensitive.
It's just that since today's Valentine's Day...
Dzisiaj są walentynki.
It's Valentine's Day. Oh, son of a crap.
Niech to szlag.
Now I gotta waste my whole lunch hour finding something for your father.
Cały lunch mi przepadnie na szukanie prezentu dla ojca.
Okay, what am I gonna get him?
Co mu kupić?
What am I going to get him? Oh, morning, honey. Happy Valentine's Day.
Ucałowania z okazji walentynek, kochanie.
And a happy Valentine's Day to you too, my little Valentine.
I nawzajem, moja ty walentynko.
I'm gonna call your Aunt Linda. You and your sisters go over there after school.
Ciocia Linda odbierze was ze szkoły.
I'll figure out the rest later.
A jeśli ma inne plany?
What if Aunt Linda has plans on Valentine's Day?
All right, don't make fun of your Aunt Linda.
Nie żartuj z cioci.
So, Mom, what should I do about Bonnie?
Co radzisz w sprawie Bonnie?
The girl that I like at school?
Oh, her name is Bonnie. Isn't that sweet?
Bonnie, uroczo.
Brian and Bonnie.
Brian i Bonnie.
Mom!
Oh, get some flowers.
Kup kwiaty albo serduszko czekoladek.
Oh, maybe those little candy hearts that have the funny sayings on them.
A jeśli wyjdę na frajera?
What if she thinks I'm a dork?
Yeah, what if, Brian?
Jeśli...
What if? Oh, Lord, leave your brother alone.
Odczep się od brata.
Yeah, shut up.
Milcz.
Or I'll just give her the card you were gonna give to Derek Montgomery.
Albo pokażę, co napisałaś Derekowi. Ona go kocha.
Ha, that's a fake card that I knew you.
To podpucha, ty dałeś się nabrać.
Darn, you got me.
Szkoda, że znalazłem prawdziwą kartkę.
If only I'd stolen the real card.
Tę z tysiącem westchnień.
You know, the one where he's too good to be forgotten.
Umiesz do tylu policzyć?
That's a lot of math for you, Lauren.
Give it back!
Oddawaj.
What you said.
No! All right, you two stop it right now. Brian, give me both those cards.
Przestańcie, kartki do mnie.
Now, which one of these should I give to your father?
Którą z nich dać ojcu?
You can read me, baby, like an open book. Stop me dead in my tracks with only just one look. Now when the lights go down, and when it comes to you and me, girl, ooh, you turn me inside out. I'm still in love with you today, 'cause you make me happy.
Byle do przodu.
Damn it, damn it, damn it, damn it, damn it, damn it, damn it.
Cholera.
Oh, damn it! Ow!
Świece.
Candles, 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 candles. Wow! Damn it, candles!
Cholerne świece.
Cold!
Zimno.
Candles! Candles! Oh, yes!
Kurde.
Oh, really cold!
Ale zimnica.
At ease, ladies, we're back inside.
Spocznijcie, wróciłyśmy na pozycję. Szybko.
Oh, you forgot to shave your legs!
Nie ogoliłaś nóg.
Relax, you don't have to shave your legs.
Spokojnie, nie trzeba.
Oh, go shave your legs!
Dobrze.
Happy Valentine's Day, sweetheart.
Wszystkiego najlepszego, słonko.
Happy Valentine's Day. You look amazing.
Jesteś niesamowita.
Ooh, fancy underwear, candles, no kids.
Bielizna, świece, brak dzieci.
Looks like I'm getting some.
Dobra nasza.
Okay, let's get cracking.
Do dzieła.
Hold on, how about a little romance, a little sweet talk?
Zapomniałeś, jak się uwodzi kobietę?
I'm sorry.
Przepraszam.
Let's get cracking.
Do dzieła, ukochana.
Come on, Bill, it's Valentine's.
Pamiętaj, że mamy święto miłości.
You're right.
Pardon.
Besides, it'd be rude to open your present before you read your card.
Zanim otworzę prezent, zerknij na moją kartkę.
Oh, happy Valentine's Day, my love.
Ukochana, wszystkiego najlepszego.
Every day you take my breath away.
Na twój widok wciąż zapiera mi dech. Teraz twoja kolej.
Now hold yours.
Do it again.
Jeszcze raz.
Do it again.
Jeszcze.
No! Can't believe the one day of the year you're supposed to show your love and you get me a card like this.
Miałeś okazać mi miłość, a dałeś mi taką kartkę?
I'm sorry. I thought it'd make you laugh.
Chciałem cię rozbawić.
It was the last one. I had to fight some guy to get it.
Biłem się o nią w sklepie.
Well, guess what, Bill? He won.
Tamten wygrał i właśnie uprawia seks.
He's having sex right now.
Why, why are you wearing boots?
Kozaki?
It's a look.
Taka moda. Nie ogoliłaś nóg.
You forgot to shave your legs.
I did not.
Kozaki są sexy.
Yeah, maybe at a strip joint in Fairbanks.
Może w barze ze striptizem.
Fine, I forgot Valentine's Day.
Zapomniałam o walentynkach.
I got home three seconds before you did, and I wiped my stinky pits with a kitchen sponge, and you got me a park card.
Ledwo zdążyłam wyszorować pachy w kuchni. I jeszcze ta twoja kartka.
And call me crazy, Bill, but I think romance is dead.
Romantyzm umarł.
Baby, we've been together twenty years.
Jesteśmy ze sobą dwadzieścia lat.
Of course the romance is dead.
No pewnie, że umarł.
Oh. I'm gonna go get dressed.
Przebiorę się.
Come on, honey, what's wrong?
Dlaczego?
Bill, don't you miss the time before we had kids when we would play little games and write each other dirty notes?
Pamiętasz czasy sprzed dzieci, kiedy pisaliśmy do siebie sprośne liściki?
It's like we don't even try anymore.
Przestaliśmy się starać. W czym problem?
I don't see what the problem is. We have sex all the time.
Seksu mamy pod dostatkiem. Prawdę mówiąc, zaczynamy wpadać w rutynę.
Yeah, and to tell you the truth, after twenty years, sometimes it seems a little routine.
Oh, you're bored, are you?
Znudziło ci się. Za mało cię kręcę.
Daddy's not shaking it enough for you.
Well, yeah.
Z grubsza.
You know, it's not like you can try it much either.
A ty kochasz się ze mną pod prysznicem, bo i tak musisz się wykąpać.
I mean, your favorite come on is, come on, let's do it. I gotta take a shower anyway.
You know what? You are right. And we both need to take responsibility here.
To nasz wspólny obowiązek, więc dołóżmy starań, żeby ożywić nasz związek.
We both need to make an effort to spice things up.
Effort. Now, there's a word that turns me on.
Starania. To ma mnie podniecić?
Well, I think I can make you like that word.
Jeszcze je polubisz. Starania.
Now, say responsibility on my neck.
A teraz powiedz obowiązek.
I know. Let's pick a day and you do something special for me and I'll do something special.
Umówmy się, że wybranego dnia zrobimy dla siebie coś wyjątkowego.
What? And please don't say rose petals on the bed, because I sweat and they'll stick and
Byle nie łóżko usłane płatkami róż, bo kiedy się spocę, nie jest mi w nich do twarzy.
Just surprise.
Zaskocz mnie.
piece of cake. I'll do it tonight.
Zaskoczę cię już dzisiaj, szykuj się.
Prepare to be surprised.
Oh, Bill, you can't just get naked, jump out of the closet, and yell surprise.
Nie wystarczy wyskoczyć z szafy nago, krzycząc niespodzianka. Daj mi więcej czasu.
Then I'm gonna need more time.
Hey, hey. I brought brownies.
Przyniosłam piernik.
So what are we watching?
Co oglądacie?
That's Prince. He's gonna rescue the princess.
Książę uratuje księżniczkę i będą żyć długo i szczęśliwie.
Then they live happily ever after. Well, isn't that sweet?
Ślicznie.
Aunt Linda thought she was dating a handsome prince, too.
Ciocia też myślała, że pozna księcia, dopóki nie okazało się, że jest bez pracy i trzeba płacić czynsz za jego pałac.
Up until the time she realized he didn't even have a job, and that's why she'd been paying for every meal for the past six months and one-time rent on his castle.
Mom, can I watch this in your room where it's quiet?
Mogę obejrzeć resztę w spokoju u siebie?
Sure, sweetie.
Leć.
Ah, so let me guess, these are breakup brownies.
Upiekłaś piernik z okazji rozstania?
Well, they started off as anniversary brownies.
Miał być na rocznicę, potem krzyczałam, co za dziwka do niego wydzwania.
Then they were, who's that whore who answered the phone brownies? Then they were, sorry I called your mother a whore brownies.
Musiałam przepraszać jego mamę. I proszę.
Here we are.
I'm torn. I hear your sister, but I smell brownies.
Nie wiem, co robić. Słyszę twoją siostrę, ale czuję piernik.
And there he is. You walk into this house with baked goods, it's like throwing cat in the water.
Gdzie rybki? Tam zjawiają się rekiny.
Don't forget about our surprise
Pamiętaj o jutrze.
Got it all planned.
Wszystko już zaplanowałem.
So do I.
Ja też.
Oh, what's that about?
O co chodzi?
Oh, Valentine's Day tanks, so we both promised to do something romantic.
Po walentynkowej wtopie obiecaliśmy sobie niespodzianki.
What do you got planned? Oh, it's a surprise.
Co wymyśliłaś? Niespodzianka?
You got nothing. I got nothing.
Czyli nic. Zero.
I got caught up in the moment, and now I'm screwed.
Wkopałam się, a on już pewnie przechwala się, co zrobi.
He's probably in there telling Carl about his big plan.
I got nothing.
Absolutnie nic.
What do you think she's looking for?
Something sexy to spice things up.
Czego oczekuję?
Apparently she's bored.
Czegoś, co ożywi nasz nudny związek.
Sounds to me like she wants you to bring home a lady friend.
Przyprowadź drugą dziewczynę.
No.
Nie.
No.
Nie.
Hey!
Hey, Brian.
Jak ty urosłeś.
Boy, you've really grown.
You, you just saw me yesterday.
Był pan tu wczoraj.
By the end of the week, you'll be huge.
Za tydzień będziesz gigantem.
Uh, Dad, can I ask you something?
Mogę o coś spytać?
Sure.
Wal.
Well, there's this girl I like, Bonnie, and Mom told me to buy her flowers and candy for Valentine's Day.
Podoba mi się Bonnie. Mama poradziła kupno kwiatów na walentynki, ale stchórzyłem.
I chickened out.
Smart move. That's too risky.
Słusznie, za duże ryzyko.
She turns you down, you're standing in the middle of the hall with flowers and candy.
Mogła cię zostawić samego z kwiatami. Równie dobrze mógłbyś czekać na piłkarzy z głową w sedesie.
You might as well walk over to the toilet, put your head in, and wait for the football team.
So what do I do?
Więc co radzisz?
Casual. Stare at
Zachowuj się swobodnie, patrz jej w oczy, strzelaj kośćmi.
If that goes okay, try slipping a note into her locker.
You know, when I liked a girl, I used to get her to trade lunches.
Jeśli będą postępy, wrzuć liścik do jej szafki. Ja wymieniałem się z dziewczynami drugim śniadaniem.
Then I'd pretend that her lunch gave me food poisoning, and she'd go out.
Potem udawałem zatrucie pokarmowe i szedłem na randkę.
Oh, sure, I knew it was out of pity.
Robiły to z litości, ale randka to randka.
But let me tell you something about a pity date. Still a date.
No, trust me, if I cover myself in chocolate, it's gonna be more about the chocolate.
Jeśli nasmaruję się czekoladą, przestanę się liczyć.
Okay, what about this? A friend of mine did this thing that was so crazy and so nasty.
Moja znajoma wpadła na pewien szalony i świński pomysł.
And she felt uh, pretty cheap about it afterwards, but uh, it was still worth it.
Później było jej wstyd, ale nie żałowała. Mówisz o sobie?
It was you, wasn't it?
Oh, yeah.
And just when she thought I couldn't throw up anymore, she said, "Good God, Carl, that's enough.
A kiedy opróżniłem żołądek, powiedziała: zgoda.
I'll go out with you."
Uh, I think I'll try putting a note in her locker.
Wybieram wariant z listem.
Good choice. That's how I first got your mom's attention.
Na mamę zadziałało.
What would you say in the note?
Co napisałeś?
I asked her if she wanted to go out by the dumpsters and get high.
Zaprosiłem ją pod śmietniki, żeby zapalić.
School over more quickly by...
Ją do naszej dalszej nauki, żeby zdała do następnej klasy.
by studying harder. After we'd finished studying, we went over to Arby's and laughed and laughed.
Kiedy skończyliśmy się uczyć, zjedliśmy kanapki i była kupa śmiechu.
I can't do that.
Nie dam rady.
That's crazy. Yeah, you're right. Too daring for a married woman who's a mother of three.
Faktycznie taka brawura nie przystoi matce trojga.
Oh, screw you. I'm doing it.
Nie, chrzani, zrobię to.
I'm sluttier than you are.
Też potrafię być dziwką.
Excuse me.
Hmm?
Czy pani coś chowa pod płaszczem?
You uh, got something under your coat there, ma'am?
Me? No, I'm just here to have lunch with my husband, Bill Miller.
Umówiłam się z mężem na lunch.
He works down at Bath.
Bill Miller z działu łazienek.
Never heard of him.
Nie znam.
Bill?
Tego wzrostu uroczy uśmiech.
Bathwares? He's got this tall, cute, great smile.
Mięsień piwny.
Kind of wears his beer, if you know what I mean.
Look, oh, why don't you uh, just open your coat?
Proszę odsłonić płaszcz, żebym też zarobił na lunch.
I did my job. Take my little paycheck and go home.
I, well, I'm not wearing anything underneath this for the lunch with My husband.
Nie mam nic pod spodem.
All right.
Pewnie.
It's just that some people come in nothing on under their coat because they want to steal a lot of stuff.
Ale niektórzy przychodzą nago, żeby ubrać się za darmo. Naprawdę?
Yeah, it's a crazy world.
Świat oszalał.
Now, look, either you open your coat or you're gonna have to come along with me.
Albo pani rozepnie płaszcz, albo pójdzie ze mną. Bill!
Oh, thank God, where have you been?
Co tak długo?
They've been paging you for twenty minutes.
Czekam od dwudziestu minut.
Judy, you'll forgive me, but hearing the words Bill Miller to security has never been good news in the past.
Wybacz, mam złe doświadczenia z ochroną.
What are you doing here?
Co tu robisz?
They thought I was shoplifting
Myśleli, że kradnę.
Why are you wearing a trench coat and high heels?
Dlaczego jesteś w płaszczu i na szpilkach?
because I was making an effort.
Chciałam się postarać.
How's that making an effort?
I to miało pomóc?
Oh, that's a two-way mirror into the security office.
To jest weneckie lustro.
I- I'm, I'm sorry. But, you know, uh, those guys have the entire Girls Gone Wild video collection.
Przepraszam. Ale oni mają bogatą kolekcję filmów, więc te oklaski potraktuj jako komplement.
Cheer from them means a lot.
Come on, they cheer like that for any naked woman.
Wystarczy im byle golaska.
Yeah, you're right.
To fakt.
You know, I'm sorry. This is my fault.
To wszystko moja wina. Dlaczego?
Well, you only did this because you got the sexy note I wrote you.
Dostałaś mój liścik.
What?
Jaki liścik? O twoim boskim ciele, z zaproszeniem na randkę.
About your hot body and meeting me for a hot time. What else did it say?
I co dalej?
A little privacy, do you mind?
Uszanujcie naszą prywatność.
Sorry.
Hell, I didn't get any note.
Nie dostałam liściku.
How could you not get the note? I put it in your lunch.
Był w torbie z drugim śniadaniem.
Well, I didn't pack a lunch today.
Ktoś inny musiał ją zabrać.
Who took a lunch today?
Hey, Brian.
Hey, Bonnie. Uh, listen, there's something I wanted to give you.
Mam coś dla ciebie.
What is it?
Co takiego?
My lunch.
Drugie śniadanie.
I, I was wondering if you wanted to trade lunches.
Zamienimy się?
Okay, but mine's egg.
Uprzedzam, mam sałatkę jajeczną.
That's fine. I, <laughs> I love egg salad.
Uwielbiam wszystko, w czym jest majonez.
Anything with mayonnaise, because mayonnaise doesn't close up my throat at all.
Nie blokuje mi gardła.
How embarrassing was the note, Bill?
Co było w liście?
It wasn't embarrassing.
Nic żenującego, był romantyczny.
It was romantic. I talked about how I loved your...
Pisałem, jak kocham twoje...
Uh, we, we should probably get it back.
Lepiej go odzyskać.
Brian's lunch period starts in fifteen minutes.
Przerwa śniadaniowa za kwadrans.
We'll just be a minute.
Zdążymy.
Let's go.
I need something to wear.
Jestem naga.
Huh? Uh, uh, let's see what we got here in the lost and found.
Sprawdźmy, co zgubili klienci.
Aha!
I can't wear that.
Nie mogę w tym pójść. To może parasolka i okulary przeciwsłoneczne?
Okay, uh, what with an umbrella and three pairs of sunglasses.
All right, give me the dress.
Pokaż tę sukienkę.
Here's his locker. Excuse me, I'm looking for Brian Miller.
Szukam Briana Millera. To
I'm Brian Miller.
Get lost.
ja? Zjeżdżaj.
Brian!
Oh, no, I was praying it wasn't you.
Bałem się, że to wy.
What are you talking about?
Jakiś dzieciak mówił, że widział prostytutkę z kuratorem.
Some kids say they saw a hooker and her parole officer walking around, and I said, please don't let it be my parents.
Did you think it would be us?
Dlaczego pomyślałeś o nas?
It is you.
Przecież to wy.
All right, look, Brian, we need your lunch. There's been a little mix-up and we...
Zaszła drobna pomyłka. Oddaj nam swoje śniadanie.
I traded it with Bonnie.
Wymieniłem się z Bonnie.
Why would you do that? Why would you trade your lunch?
Co cię skłoniło?
I, I, I didn't think it was that big of a deal.
To miał być drobiazg, ale nie jest.
Well, it is. It is a big deal.
Why?
Dlaczego?
Because there's something in there that shouldn't be.
Coś jest w środku.
Well, what?
Co?
Cholesterol.
Cholesterol.
Silent.
Cichy zabójca.
Trying to kill your new girlfriend?
Chcesz zabić dziewczynę?
Are you, son? Are you? Are you?
All right, Brian, where can we find Bonnie?
Gdzie ją znajdziemy?
She just left my office.
Była u mnie, znalazła w śniadaniu liścik.
Seems she found a note in her lunch. Three chairs, no waiting.
Na dywanik, natychmiast.
Let's go.
You don't have to do what she says.
Nie musimy jej słuchać. Co proszę?
Excuse me.
Brian, no more lip.
Brian, nie pyskuj, pani dyrektor.
She's a principal, for God's sake.
I didn't think you'd written the note, Brian.
Nie podejrzewałam Briana. Zbyt ubogie słownictwo i błędy ortograficzne.
An honors English student wouldn't have used the word hot twice in one sentence and misspelled bodacious.
I was in a hurry.
Pisałem w pośpiechu.
You're free to go.
Możesz odejść.
So, I'm not gonna get suspended?
Nie zostanę zawieszony, choćby na kilka dni?
Not even for a few days?
Może ludzie zapomną.
Just until everyone forgets they were here?
Brian, I've known your parents since they were students.
Znam ich z czasów szkolnych.
They'll be back.
Jeszcze tu wrócą.
Have a great day, sweetheart.
Miłego dnia.
Miss Bowden, we're all adults.
Wszyscy jesteśmy dorośli.
Sure, what the hell, I make that leap.
Spróbuję w to uwierzyć.
Bill made a mistake.
Bill myślał, że to moje śniadanie.
He thought it was my lunch. We were just trying to have a little fun.
Chcieliśmy się zabawić.
You remember fun.
Nawet pani musiała się kiedyś bawić.
Chasing after the Model T, taking the trolley down to the picture show, painting dinosaur eggs for Easter.
Za czasów niemego kina, malując jaja dinozaurów na Wielkanoc.
If you want to use history to insult me, you might try passing it first.
Zanim pan zacznie mówić o historii, niech pan ją najpierw zaliczy.
You should both be ashamed of yourselves writing these kinds of notes.
Oboje powinniście się wstydzić.
Well, we've been together for a long time, and we were just trying to spice things up.
Jesteśmy ze sobą od dawna, próbowaliśmy dodać małżeństwu nieco pikanterii.
And you thought this grammatically incorrect juvenile nonsense would spice things up?
Przy pomocy źle napisanych idiotyzmów.
Miss Bowden, I'm sorry this ended up at Brian's lunch, but I'm a little too old to be sitting here getting a grammar lesson when all I was trying to do was show my wife how much I love
Żałuję, że list trafił w ręce Briana. Ale jestem za stary na lekcję gramatyki, a list napisałem, bo kocham żonę.
Oh, Bill, this is so sweet and so nasty.
Słodkie są te twoje sprośności.
her. I know.
Oh, see, Bill, that's all I need. Just a little something every now and then.
Wystarczy mi coś takiego od czasu do czasu.
I'll give you a little something every now and
Już ja ci coś dam od czasu do czasu. Czy wy kiedyś dorośniecie?
Are you two ever gonna grow up, or are you gonna go through life like a couple of horny teenagers?
Czy do końca życia zostaniecie napalonymi nastolatkami?
Bill, did you hear that? She called us horny teenagers.
Nazwała nas napalonymi nastolatkami?
Yes, I did. And this time she's gone too far.
Za dużo sobie pani pozwala.
No, Bill, it's a good thing.
To był komplement.
Or maybe not far enough.
Albo za mało.
We're horny teenagers.
Wciąż jesteśmy młodzi i fajni.
We're not boring. We still got it.
You're right, Judy.
Zaje fajni.
We still do got it.
Still do got it?
Zaje fajni? Idźcie stąd, zanim unieważnię wam maturę.
Please, get out of my office before I take back your diploma.
Hey, Brian.
Cześć.
Listen, Bonnie, I'm so sorry.
Strasznie mi przykro.
No, no, no. I'm the one who's sorry.
To mnie jest przykro.
My stupid friends started passing around the note and I got it.
Moje głupie koleżanki dały się złapać z listem i już go nie odzyskam.
And now I'll never get it back. <laughs>
You want it back?
A chciałaś?
Well, yeah. It was great.
Był super.
I mean, most boys our age write such lame notes.
Inni chłopcy wysyłają nudy. Lubisz mnie czy nie?
Do you like me? Check yes or no. <laughs>
Oh, yeah. <laughs> Who would write that?
Kto tak pisze? Na pewno nie ja.
Not me, that's who.
Oh, I bet that's her. We should go apologize.
Przeprośmy ją. Zaczekaj.
I like you, Brian.
Podobasz mi się, różnisz się od reszty. Mój syneczek dostał buziaka, muszę go uściskać.
Judy, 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 trust me. He doesn't want to associate his first kiss with a hug from his hooker mother.
Lepiej, żeby pierwszy pocałunek nie kojarzył mu się z matką w stroju prostytutki.
See you at band practice.
Spotkamy się na próbie.
Thank you.
Dziękuję.
Judy, did you see those moves?
Ładna zagrywka.
I think our little boy is going to be quite the ladies' man.
Nasz syn jest urodzonym flirciarzem.
Hey, Judy, I felt bad about everything that happened.
Czuję się winny i chcę ci to wynagrodzić.
I just wanted to make it up to you.
Bill, that is so sweet.
Jesteś kochany.
They, they do it with boxes, too.
Pudełka też mają.